Hurij. Siemanko, jak mija dzionek, może obejrzysz test smalcu Domino Gamer. 20 zł.
Test smalcu.
Siemano, siemano, z tej strony Domino Gamer.
No kurwa, no każecie mi chorą osobę oglądać, dałem się zbejtować.
Dzisiaj to jest drugi odcinek challenge.
Zapomniałem o nim.
Mamy smalec i będziemy go wpierdalać. Jeść oczywiście. I tyle, zaczynajmy.
On to zje jak batona? A czy... On miał to testować chyba, nie opierdolić całe, nie? Kurwa, co to jest za test? Co jest? Oj, oj, oj. On to zje całe? Czemu on z czajnika pije?
Bagieta.
Prawie to zjadł całe, o kurwa.
Dobra widzowie, na tyle.
MW przesyła 5 zł.